Cześć kochani, z tej strony Scarlett, witam was na kanale GameScarlett i zapraszam was na kolejny odcinek z Planet Coastera, Park Świąteczny. Tak kochani, świąteczny park i nawet nie wiem, czy ja prywatnie sobie pogrywałam w Planet Coastera, czy też sobie nie pogrywałam i to jest problem, ponieważ na początku powinnam wam wszelkie zmiany omówić, a nie pamiętam, na czym skończyłam <laughs> nagrywanie, a gdzie zaczęła się moja prywatna rozgrywka, więc jak coś, to bardzo was za to przepraszam. Natomiast przejdę już chyba od razu do budowy i do ogarniania tematu. Mamy 4762 simoleony i powoli zmierzamy ku temu, żeby zacząć budować coastera tutaj. I słuchajcie, jak będziemy budować tę pierwszą kolejkę, ja wam postaram się opowiedzieć, w jaki sposób budować te kolejki tutaj, żeby było mniej więcej jakieś zainteresowanie. Ale sprawa też jest taka, że ja nie jestem tutaj wielkim specjalistą, jeśli chodzi o budowanie tych coasterów, więc mogę się tam pomylić, w czymś się, nie wiem, coś nie do końca ogarniać, więc żebyście też brali to pod uwagę i nie byli tacy pewni wszystkiego, o czym wam będę mówić. Ogólnie bardzo dziękuję za pozytywne komentarze, szczególnie od osób, które mówiły, że bardzo się cieszą, że ja staram się wam wszystko tak opowiedzieć i wyjaśniać, że być może już gdzieś tam, bo to już jest kolejna seria, którą nagrywam z tej gry, opowiadałam te rzeczy, natomiast zamiast mówić, że wy to pewnie już wszystko wiecie, to że tłumaczę. Ktoś tam napisał, że może dla niektórych to być w pewnym momencie irytujące, że ja tak wszystko przypominam, ale ja też wychodzę z założenia, że lepiej o takich rzeczach mówić, że jednak zdarzają się osoby, które na przykład nie grały, nie wiedzą, a te rzeczy, o których wam opowiadam w przypadku tej serii, są tożsame z tym, co się dzieje w Planet Zoo, bo te gry mają ten sam interfejs, zresztą to widać, sterowanie, ogólnie różnią się tylko tym, że ta gra jest starsza troszeczkę, chyba 2 lata, i tym, że no ta nie jest tłumaczona i tu budujecie park rozrywki, a nie zoo. Natomiast sam nawet proces stawiania budynków jest dokładnie taki sam. I tak wam powiem, że też czasami słyszę takie głosy, że być może dla niektórych może być ciężko zagrać w tę grę, ponieważ ona nie jest tłumaczona, ale szczerze, oprócz takich typowo fachowych rzeczy, to wydaje mi się, że ten angielski, który tutaj jest, jest dość do zrozumienia. Jeżeli nie, to zawsze istnieje translator, nie? Można sobie włączyć aparat, przyłożyć aparat do ekranu i na bieżąco mieć tutaj tłumaczenie. Jest też gra o parkach, Park Beyond, bodajże ona się nazywała, którą nagrywałam na moim głównym kanale i wam podlinkuję. I tam też buduje się parki i ona jest po polsku. Z tym, że powiem wam, że ja jednak jestem bardzo przyzwyczajona do Frontiera i do tego wszystkiego, co tutaj mamy, więc u mnie jednak w sercu zawsze będzie bardziej Planet Coaster chyba się dział, chociaż tamta gra też jest bardzo spoko i może bardziej taka komiksowa. Ja wam podlinkuję link do odcinka z niej, gdybyście chcieli zobaczyć, ale takich coasterowych rzeczy, budowań parku jest dużo, dużo więcej. Mam jeszcze taką grę bardziej pikselową, kupioną, też o budowie parku i postaram się wam ją nagrać i pokazać, też po angielsku, ale Wiem, że wychodziła taka odświeżona wersja Roller Coastera jedynki z ulepszoną troszkę grafiką i nie wiem, ile ona kosztuje, bo nie kupowałam jej, ale zastanawiam się nad tym, żeby ją kupić i wam pokazać, ponieważ no nie oszukujmy się, Planet Coaster, Planet Zoo mają dosyć duże wymagania, bo no może to już są starsze gry, jednak jeżeli macie tyle osób, no to wiadomo, że musicie mieć dobry procesor, dobrą kartę graficzną, RAMu dużo, żeby ta gra spokojnie wam się tutaj grało w tę grę. Natomiast tamta gra, odświeżony Roller Coaster 1, wydaje mi się, że spokojnie będzie chodzić na takich naprawdę prostych sprzętach, laptopach zwykłych do pracy, więc jeżeli się uda, nie wiem czy teraz, ale wydaje mi się, że powinno się mi udać niedługo ją jakoś tam zakupić i wam pokazać, bo to też muszę sobie przemyśleć, bo <laughs> wiecie, lubię gry, ale mieć kilka gier takich samych, to, chociaż z drugiej strony z reklam powinno się zwrócić, że tak powiem wam to dosadnie, ale wiecie, jak to też działa, nie? Wydaje mi się, że chyba nie widzieliście tej części, bo tutaj postawiłam drzewka i ozdobiłam lampkami. No może nie jest to idealnie ozdobione, widzicie, nie stykają się, ale wydaje mi się, że wygląda to całkiem dobrze. No i tutaj mamy kolejkę do tej atrakcji i nie wiem, czy to widzieliście, jak ozdobiłam ostatecznie. Tutaj te lizaki zrobiłam, zrobiłam ogrodzenie, rozwiesiłam kokardy na tych ogrodzeniach. No i do tego tutaj to wejście na tę karuzelę też bardziej zrobiłam. Dosyć dużo mamy tutaj motywu słodyczy. Nie wiem, na ile lizaki świąteczne są, w sensie może nie są, bo to takie słodko-świąteczne jest, ale pasuje mi do ogólnego klimatu tego wszystkiego. I tutaj wiecie, że mamy budkę z informacją, mamy toaletę. Dwójka sprzątających mi się zwolniła i zauważyłam, że w tej grze dużo gorzej jest, jeżeli chodzi o pracowników. Oni naprawdę czują się średnio, więc ja postaram się o nich zadbać, dbać o ich zadowolenie i tutaj szkolenia im opłacać. Kochani, z racji, że mamy dosyć dużo już pieniędzy, myślę, że możemy sobie zacząć odkrywać kolejne rzeczy. I ja bym bardzo chciała odkryć, a właściwie chodźmy z tym wszystkim tutaj ze spokojną atrakcją. Weźmiemy sobie tutaj kolejną atrakcję, żeby moi naukowcy się tym zajęli. 3 możemy naraz rzeczy wynaleźć i to jest mega ważne, żeby o tym pamiętać, no bo wiadomo, że kolejki, które mamy tutaj bazowo, one nie są jakieś super wyjątkowe, więc dobrze byłoby się jakoś tak zainteresować i zrobić tutaj coś lepszego. Patrzę sobie, co my mamy. Mamy tutaj te filiżanki i te filiżanki są bardzo słodkie i można byłoby je umieścić, ale pamiętać muszę o tym, od razu je tu chciałam umieścić, bo tu widzicie, mam taką wnękę na to i od razu mi tutaj zachciało się kłaść ją, ale nie mogę w tym miejscu zrobić tego, ponieważ tutaj będziemy mieć mniej więcej wejście do parku. Tu. Gdzieś. I może nawet sobie byśmy to już ogarnęli. Zobaczmy sobie, co my tutaj mamy. Tu mamy w sumie takie wejście, które moglibyśmy wykorzystać, chociaż przyznam się wam szczerze, że bardziej to mnie kusi. Te takie typowe, zamkowe. Może nie to, bo to jest zbyt duże. O, tu mamy jeszcze jakieś świąteczne wejście.
Niby spoko, ale chyba... No bo to też jest okej, to nie jest jakieś nic, nie wiem, nieładnego. Jest takie zwykłe, proste wejście. Ono już jest teoretycznie ozdobione, więc może faktycznie nad tym się powinnam zastanowić. Może byłoby prościej? I wiecie, chciałabym, żeby to było mniej więcej tak. Tylko czy to nie jest krzywo? Może troszkę byśmy sobie to za pomocą X-a odsunęli. O, fajnie, fajnie, fajnie. Nie bierze mi całego, więc pamiętajcie o tej pięknej opcji, którą wam tutaj mówiłam, że zaznaczamy sobie dokładnie, co chcemy. A my chcemy sobie przesunąć to. A co to jest tutaj na środku? Aha, to jest jakieś oświetlenie nocne. Czyli wychodziłoby na to, że... Nie, no nie, no dobrze. Aha, jeszcze inaczej, kochani. Jeszcze inaczej. Bo widzicie, tutaj nie mogłam sobie tego zrobić równo, a ja chcę sobie to zrobić równo, więc jeszcze zanim przejdziemy do tego, muszę sobie mimo wszystko to przesunąć jeszcze w tę stronę. Żeby na luzie zrobić ścieżki, bo ja nie chcę jakiegoś, wiecie, takiego krzywego tego zrobić, jak kiedyś robiłam. Chcę, żeby to było ładnie tutaj ogarnięte, więc żebyśmy nie mieli problemów, zrobimy to tak. Czemu tu nie mogę? A co tutaj jest znowu takiego, że ja tego nie mogę tu ogarnąć? Chwila, chwila. Tu musi być jakieś podwyższenie, którego nie chcemy, więc bierzemy sobie tutaj płasko do... nie wiem czego. Do fundamentów. I tutaj zrobimy sobie tak. I może teraz będę mogła normalnie ścieżkę zrobić. Tak, teraz mogę normalnie. Super. No i teraz to wygląda cudownie, ale ja wrzeszczę z tym, no, no, ale nie, teraz podoba mi się to bardzo. Lecimy sobie jeszcze raz tutaj, bo zastanawiam się z tym, bo teoretycznie to mogłabym zrobić szersze tutaj na środku, nie? Ten fragment. No smutnie to z tej strony wygląda, no będę musiała przemyśleć to jakoś, nie wiem, ogarnąć, będę musiała nałożyć budynek na budynek, coś będę musiała wymyślić, żeby to wyglądało w miarę okej. Natomiast myślę sobie, że jeszcze w tym miejscu powinniśmy położyć jakieś choinki, żeby to było jeszcze bardziej świąteczne, więc wchodzimy sobie tak, tutaj to wyszukiwanie usuwamy. To jest chyba tutaj w tych ozdobnych rzeczach. Szukam sobie jakiejś choinki i tutaj powinny być takie proste choinki, niezbyt jakieś, o te na przykład. Chodzi, wiecie, o takie Chociaż ta jest dosyć duża, nie ma mniejszej troszeczkę choinki takiej. O, ta jest olbrzymia, ta jest olbrzymia, wszystkie pewnie będą olbrzymami. A ja potrzebuję takiej, ta jest chyba zbyt biedna, żeby tak ją tutaj wrzucać. A ja potrzebuję takiej niewielkiej. Niestety biednej, małej nie mamy. Mamy tylko te duże. I chyba te duże trzeba będzie tutaj ustawić sobie na wejściu. Niestety, no ale nie wygląda to źle. Wprawdzie trochę nam zasłania ten budynek, ale jest troszkę bardziej świątecznie, nie? 1490. O nie, to my jesteśmy biedni, my nie mamy na to pieniędzy? Czy my mamy straty przez to, że ja tutaj... Nie, no nie mówcie mi, nie. Znaczy na pewno skończymy sobie teraz ze stratami. Ale chciałabym te dwie choinki tu mieć, chociaż ta jest naprawdę bardzo duża. Czy nie ma tutaj jakiejś mniejszej takiej, którą mogłabym zastosować? Ta to zdecydowanie za mała, ale... No nie, pewnie nie będzie nic mniejszego. No przydałoby się coś tu. Wiecie, o co chodzi, nie? I muszę to przemyśleć. Może na razie te nie będę dawać tej, co wrzuciłam tutaj, bo widzę, że też chyba jesteśmy stratni na ten moment. Dobra, czwarty rok zakończyliśmy ze stratami. Oj, tu były olbrzymie straty, a teraz jakieś zyski, więc sobie to tak zostawię na ten moment. Ale bardzo podoba mi się ta alejka, którą tu <laughs> zrobiłam z tym ogrodzeniem, z tymi kokardkami. Słodko to wygląda. Nie, coś się zepsuło. Czy my mamy mechanika? W ogóle ja wam mówiłam o tym, że jak otworzyłam tę grę, to zauważyłam, że my totalnie nie mieliśmy ludzi od sprzątania. O, co ty sobie myślisz? Że chciałbyś zarabiać więcej pieniędzy, a wiecie co, możemy im dać 70. Niech sobie więcej zarabiają, bo oni strasznie mało zarabiają jako sprzątający i przez to czują się źle. A ty się czujesz, że też nie czujesz się dobrze. Okej, że ty potrzebujesz więcej treningu, żeby robić swoją pracę spokojnie. Wytrenujemy cię. I to jest dobre, bo z jednej strony jak macie ich za dużo, to są znudzeni, a z drugiej strony jak macie ich za mało, to są przerażeni ilością pracy. By się zdecydowali. Przyspieszyłam czas po to, żeby nową atrakcję tutaj wrzucić i bardzo mnie to kusi. Tylko to kosztuje 2360 i to jest bardzo taka klasyczna atrakcja, która niektórym kojarzy się z czymś mega nierealistycznym, a właściwie ona tutaj jest tańsza, tylko 3,63, 3,52, 68, 3,44. Uuu, ta jest bardziej przez ludzi lubiana, tylko ta może być ładniejsza. Nie, no właściwie są takie same.
Tylko troszkę kolorami się różnią. 2,64, 2,68 długości, 3,61, 3,63, 3,50, 3,44 to chyba jednak te sobie postawimy. I ona jest tańsza, ale to jest taka atrakcja, którą gdzieś jak widziałam na filmiku, to Damian do mnie mówił, nie, ona jest na pewno nieprawdziwa, że wcale to nie jest takie, że coś takiego jest, a tutaj kurde jest. Tylko tam na filmiku było faktycznie wyższa, ale jestem w stanie uwierzyć, że gdzieś może być taka wyższa i ja ją wam zaraz pokażę, ale zanim do tego przejdziemy, podwyższymy sobie trochę teren, ponieważ ja bym wolała, żeby ona była na takim wzniesieniu, jak mniej więcej mamy te atrakcje, bo chcę, żeby było wyżej, niżej, wyżej, niżej w tym parku, wiecie? Taki klimat bardziej, żeby nie wszystko było w jednej i tej samej wielkości. Zwiększamy sobie tutaj wielkość i myślę, że wielkość może być zwiększona tak i to chyba powinno nam wystarczyć. Tylko czekajcie, bo muszę najpierw zrobić mniejsze, żeby sobie to tu, o, pociągnąć. 12, nie wiem czy wystarczy, ale możemy zrobić 14 i trochę przesuniemy to w tę stronę. Uuu, halo. Bo chcę właśnie to mieć w tę stronę bardziej, więc proszę mi to w tę stronę zrobić. Okej, i zobaczmy sobie teraz tę przejażdżkę. Co nie tak? Troszkę powinno być to większe. To lecimy sobie jeszcze powiększyć to. Żebyśmy swobodnie mogli sobie zrobić wejście i wyjście. Dobra. I przejażdżkę bardzo proszę jeszcze raz. O, właśnie w ten sposób chciałabym, żeby była. I słuchajcie, coś miałam wam powiedzieć, tylko jak zwykle zapomniałam, co chciałam wam powiedzieć. Jak sobie <laughs> przypomnę, to wam powiem. Na razie przypominam, od razu jak postawicie sobie atrakcję, musicie zrobić wejście i musicie zrobić wyjście. Jeśli chodzi o wyjście, to najlepiej, żeby to wyjście no nie było zbyt długie. A jeszcze jedna taka uwaga, jak widzicie, tutaj mamy tego operatora naszej atrakcji i dobrze, żeby wejście i wyjście były blisko, ponieważ ludzie nie będą musieli bardzo na okrętkę chodzić, bo oni jakoś wchodzą mniej więcej tak, jak jest ten operator. I tak nie wiem, czy to ma jakieś większe znaczenie. Chyba nie, ale zauważyłam, że jednak bardziej wolą te postacie tutaj w tej grze. Kiedy to jest blisko. Ależ ładne schody zbudowałam, jestem z siebie dumna. <laughs> Bo przed chwilą paskudnie wychodziły mi te zejścia i sobie myślałam, no nie, będę musiała przenieść całą atrakcję, bo będzie to wyglądało źle. Natomiast ostatecznie okazało się, że wcale źle nie wygląda, wygląda naprawdę całkiem okej. Tutaj wchodzimy sobie w narzędzie tworzenia kolejek i wiadomo, robimy sobie kolejkę na naszą atrakcję. To tutaj już do wyboru, do koloru, jak sobie to zrobicie. Ja najczęściej, tak jak już Wam mówiłam, robię sobie to W ten sposób mniej więcej i tutaj będziemy zrobić sobie już zejście. I zrobiłam też priorytetową wejściówkę troszeczkę wyżej, żeby był taki ładny widok na to jeziorko, które tutaj mamy, na te widoki. No i przy okazji wydaje mi się, że będzie to wszystko ładnie razem się prezentować. To, co tutaj macie, ta biała przestrzeń, to zostanie wypełniona tak jak tutaj albo kamieniami, albo jakimiś słodyczami, na pewno też drzewkami i tego typu rzeczami. I jest jeszcze jedna rzecz, którą chciałam Wam opowiedzieć, natomiast na razie jej robić nie będziemy, bo ona dużo pieniędzy nam pobiera z konta, a my, jak widzicie, nie jesteśmy jakimiś milionerami. Chodzi tutaj o to, że każdą z tych atrakcji, znaczy, okej, dobra, to możemy zrobić, ale to nie o tym chciałam Wam powiedzieć, tylko przypomniałam sobie, że to też jest. Każdą z tych atrakcji możecie sobie wyedytować, dodać kolejną sekwencję, żeby wydłużyć czas działania. Czyli widzicie, klikacie sobie tutaj, że Add Animation i tutaj sobie wybieracie, co chcecie, żeby było. Więc ja bym zrobiła to tak. I pamiętajcie, że to wpływa na ostateczną ocenę atrakcji. Kiedy jest tego też za dużo, może spowodować, że kiedy macie tutaj wyniki testu, to ludziom zaczyna się robić niedobrze i nie chcą brać w tym udziału. Dodatkowo pamiętajcie o tym, że możecie dodać sobie tutaj jakieś atrakcje dodatkowe, czyli ustawić sekwencję, że w momencie, kiedy na przykład atrakcja będzie wykonywać tę czynność, możecie wystrzelić jakieś fajerwerki z niej i inne tego typu sprawy. I tu już Wam pokażę, jak to działa. W sumie to jedną rzecz mogę Wam pokazać. Mamy tutaj coś takiego jak specjalne efekty. No i musicie sobie czytać dokładnie, co jest czym. Tutaj są jakieś wystrzeliwane wzorki, literki, woda, nie woda, panel z magmą, lasery do wyboru, do koloru. Ja bym chciała, żebyśmy mieli na przykład, nie wiem, te fajerwerki. I kurczę, nie wiem, czy to będzie dobrze je tu ustawić, ale dobra, niech będzie. Ustawimy sobie je tu raz, tu dwa, tu trzy i tu cztery, nie? Przy tej atrakcji. I lecimy sobie z powrotem tutaj, lecimy sobie tu i wybieramy sobie, że w momencie, kiedy mamy to spin, te obiekty, które sobie tutaj załączymy, czyli ten, czyli ten. Czekajcie, bo to się tak zaznacza z kontrolem, czy bez, bo nie wiem. Z kontrolem. Czyli zaznaczacie, klikacie kontrol, zaznaczacie, klikacie kontrol, zaznaczacie, klikacie kontrol, zaznaczacie. Potwierdzacie i widzicie, zaznaczamy sobie, że Tutaj ma się wydarzyć nam wybuch. Wybaczcie, że nie mówię tego tak płynnie, super i w ogóle, ale odkopuję to z głowy, z pamięci. A dawno tego nie robiłam. Ostatni raz robiłam to chyba przy okazji parku halloweenowego, więc tym bardziej. Dobra. I lecimy sobie tutaj, bo tak sobie myślę, że to moglibyśmy usunąć i tutaj sobie dać tego spina też, dlatego że jak wejdziemy sobie tutaj w tę sekwencję, to jak mamy kolejny spin, ten ostatni, znowu możemy sobie dodać te obiekty, które tu mamy, czyli ten. Chociaż jak przyjadę, to tak to się doda? A doda się. Czyli można po prostu w ten sposób jeszcze to dodawać. Ale ja się zawsze boję, bo jak tu są jakieś dodatkowe detale, to wiecie. To dziwne rzeczy mogą się dziać. Tu wpiszemy sobie 2, 2, 2, 2. Tak jak tu. Zatwierdzamy i puszczamy atrakcję. Aha, jeszcze musimy ją przetestować, żeby wiedzieć co i jak. Chociaż to jest trochę takie niebezpieczne wypuszczać sztuczne ognie. Na razie mamy wyjazd. Gdzie nie możemy jej otworzyć, bo atrakcja nie jest przetestowana, bo dodaliśmy kolejną sekwencję, więc musimy mieć najpierw przetestowaną, żebyśmy mieli wyniki. Jak będziemy mieli wyniki, to możemy puścić atrakcję. O! Widzicie, w tym momencie wystrzeliły nam 4 razy sztuczne ognie. Przyspieszę to. I na sam koniec tej przejażdżki o, też powinno wystrzelić. I za każdym razem to będzie tak. I ja wam mówiłam, że nas za bardzo na to nie stać i to fakt, zobaczę, jak duże straty będę miała, ponieważ za każdym razem to wystrzelenie generuje koszty, nie? No bo wiadomo, że trzeba to naładować i wtedy idą na to pieniądze, ale pamiętajcie też, że te dodatkowe efekty powodują, że atrakcja może być dużo lepiej oceniana i to się mega przydaje, jak na przykład budujecie jakąś kolejkę taką bardziej przejażdżkę, o, 3,48, 2,68. To powoduje też to, że właśnie jak macie przejażdżkę rollercoasterem, czy jakimiś takimi samochodzikami tutaj, co też będziemy robić, no to dodaje atrakcyjności temu, więc warto to wykorzystywać. Ale dobrze to jakoś konkretnie przemyśleć. Nie wiem, czy za 12 oni będą tutaj wchodzić, zobaczymy sobie zaraz. I ja bym wolała mieć to przetestowane nocą. Czy zapadnie nam zmrok?
Bo chciałabym zobaczyć te sztuczne ognie w akcji, ale w nocy, jak to będzie wyglądać. A tutaj ludzie już sobie zjeżdżają. I kolejna rzecz, bo znowu tego tutaj nie zrobiłam. Pamiętajcie, żeby sobie zrobić tutaj chociaż te 3/4 naładowania, dlatego że no, oni mogą stać sobie tutaj w kolejce, ale jak jest ta 1/2, to po tym czasie oczekiwania minimalnym, jak go macie ustawionego, to ta atrakcja rusza i to nie czeka na to, aż ludzie sobie swobodnie tutaj wejdą i zajmą miejsca. Więc jak jest 3/4, to przynajmniej macie pewność, że większa ilość osób wejdzie. Dodatkowo to też jest przydatne, bo wiadomo, że im częściej ta atrakcja jest puszczana, tym większe jest ryzyko, że się zepsuje, a my nie chcemy właśnie, żeby się psuła. I tak dużo tutaj ludzi, kolejka wypchana. Wiele osób stać nie może, powinnam to tak zawinąć jeszcze. Może w tę stronę, tak? I tutaj cofnąć tę kolejkę, żeby większa ilość osób mogła stać tu. Ale to jeszcze sobie przemyślę. Dobra, i na ten moment będę kończyć odcinek. Mam nadzieję, że te informacje Wam się przydadzą. Nie wiem wprawdzie, czy te sztuczne ognie i te inne rzeczy są w Planet Zoo, natomiast tutaj w Planet Coasterze spokojnie można takie rzeczy ustawić. A i jeszcze, bo ja bym chciała, bo jednak jestem bardzo taką osobą, która zwraca na to uwagę, ustawić sobie, że to będziemy mieć w tym kolorze. Dodatkowo lecimy ze ścieżkami i to jest ta ścieżka i nie wiem, czy to jest ścieżka na wysokość, no chyba 6 szerokość, tak mi się wydaje. Dlatego, że, a nie 6, 4. Tutaj widzicie, mamy taką ścieżkę pod tą atrakcją. 4 czy 5? I tutaj też bym chciała to ustawić, tylko ustawimy sobie to niżej. Ale też chciałabym, żeby tu się to znajdowało. Tak jak tu macie z tej strony, tak samo tutaj. Tylko że ja mam chorobę na punkcie takich rzeczy, <laughs> zrobimy sobie to tak równo, a to będę musiała sobie wyedytować. Sama ta falbanka nie musi być równo, ale w tym momencie, w tym punkcie <laughs> to się musi zgadzać. Więc zostawimy sobie to tak. I dziękuję Wam bardzo serdecznie za oglądanie. Widzimy się w kolejnych odcinkach z Planet Coastera.